Witam Państwa serdecznie. Znowu Da Costa TV. Czekoladowy baron fitnessu, czarny papież YouTube'a i tak dalej, i tak dalej. Dziś chciałbym pokazać Wam ćwiczenie, które nie tylko może uchronić Was przed garbem, ale uczyni też silniejszym w wielu ćwiczeniach. Ćwiczenie coraz popularniejsze, szczególnie na zachodzie, w Polsce może mniej, ale też widzę, że coraz więcej osób je wykonuje. I o nim sobie pogadamy. Więc zapraszam oczywiście na łapki w górę, subskrypcje. Co tam jeszcze można? No i buziaki, wiecie, dobra energia, modlitwy, wszystko przyjmuję. Dzięki Wam bardzo, lecimy. Na początku mały disclaimer. W sieci jest mnóstwo filmików na zasadzie wylecz garba w 10 minut, coś tam popraw sylwetkę w 3 minuty, zrób se loda w minutę. Nie, nieważne, w każdym razie. Za takie filmy to ja bym najchętniej wrzucał do sztumu, bo jest to bardzo szkodliwa rzecz. I załatwianie już takich, można powiedzieć, medycznych spraw na YouTubie to jest wielka bzdura. Dlatego jeśli macie jakieś dolegliwości, jeśli ten garb już u was, w cudzysłowie, bo to jest uproszczenie, naprawdę istnieje, to zgłoście się czy do fizjoterapeuty, czy do ortopedy. Ja wam pokażę ćwiczenie, które może cofnąć wczesne stadia, na przykład protrakcji barków, delikatnej kifozy kręgosłupa, ale to nie jest tak, że was wyleczę. Jeśli na przykład właśnie macie już zaawansowany stan lub będziecie czuć ból w trakcie wykonywania ćwiczenia, które teraz pokażę, zgłoście się do specjalisty. Pamiętajcie, żubr wam dobrze radzi. To ćwiczenie to oczywiście mokry sen Jeffa Cavaliera z Athlean-X, czyli face pulle. Ale po kolei. O co chodzi z tym garbem? Wiecie, większość rzeczy w trakcie życia, w trakcie dnia wykonujemy w rotacji wewnętrznej ramienia. Czyli na przykład prowadzenie samochodu, granie na komputerze, no w każdym razie bardzo dużo rzeczy. I teraz musimy dać troszkę odpór tym ruchom, bo wiecie jak to jest. To coś jak w stylu robienia cały czas bicepsa. W momencie, gdy będziemy robić cały czas biceps, osłabimy nasz staw poprzez złą korelację, załamanie balansu mięśniowego. Tak samo jest w innych partiach. Dysbalanse mięśniowe to pierwszy krok do kontuzji, więc żeby przeciwdziałać tej rotacji wewnętrznej ramienia i ogólnie protrakcji barków, innym rzeczami, które mogą nam utrudnić na przykład wyćwiczenie dobrej klaty, właśnie face pulle będą taką odpowiedzią. Oprócz tego właśnie, w takim razie, jak to może nam pomóc na różne boje?
Po prostu to jest nie tylko ćwiczenie poprawiające zdrowie, ale również poprawiające naszą stabilność, dzięki czemu na przykład będziemy lepiej wyciskać, albo łatwiej nam będzie zaktywować plecy. No dobra, dość tej gadaniny, zabieramy się za ćwiczenie. Do tego ćwiczenia najlepiej sprawdza się wyciąg. Wyciąg, fajnie jak mamy możliwość określenia wysokości. Uchwyt przede wszystkim linowy. Dlaczego? Bo dzięki temu może on dopasować się do naszego ruchu, dopasować się do naszej fizjologii i po prostu wykonać to ćwiczenie jest najłatwiej i jest ono najpoprawniejsze. Żeby uzyskać tą wspomnianą rotację zewnętrzną oczywiście, łapiemy sobie podchwytem, to też jest ważna rzecz. Łapanie nachwytem nie jest dużym błędem, ale żeby to fajnie odkręcić, żeby znowu w tej rotacji wewnętrznej nie działać, tylko odkręcić to wszystko, to ja jednak polecam, żeby złapać sobie podchwytem w ten sposób, tak jakbyśmy chcieli sobie, wiecie, kciukami w oczy. Prawie sobie włożyłem, ale by było wyświetleń. No i co? Teraz tak, kwestia jest taka, że możemy zacząć ten ruch dwojako, to znaczy, jeśli już mamy problem z łopatkami, na przykład z utrzymaniem odpowiedniej stabilizacji, z zębatym, no to warto przed każdym powtórzeniem, chodź tu Damiano za mną, opuścić sobie łopatki w dół. I wtedy przyciągamy sobie mocno za głowę, albo może bardziej do twarzy. Problem jest taki, ogólnie w moim pokazywaniu tego ćwiczenia, może i bez kitu model się zaraz przyda, że szeroki mam rozstaw i ciężko mi ściągnąć odpowiednio, natomiast chodzi o to, że przede wszystkim nie ciągniemy sobie na przykład do klatki, nie ciągniemy za głowę, jaka jest nazwa? Face pull, więc ciągniemy do twarzy, tak po prostu, w ten sposób pyk i mocno do twarzy, spokojny ruch. Co jest bardzo ważne, staramy się dłonie dać jak najbardziej za siebie, za to łokcie jak najbardziej do przodu. Natomiast chodzi o to, żeby ten ruch nie był na przykład tutaj, tylko dopiero jak tu fajnie wszystko się zepnie, wtedy dopiero wiemy, że ruch jest pełny. No i właśnie bardzo ważna rzecz to ciężar. Pamiętajcie, że nie możecie traktować tego ćwiczenia jak innych typowo siłowych, bo to jest ćwiczenie troszkę, można powiedzieć, korekcyjne. Dlatego ciężar powinien być taki, żeby nas, wiecie, nie ściągał do przodu, ale w drugą stronę, żebyśmy coś czuli w ogóle, że nam się tam napina. Więc jeszcze raz powtórzę. Łapiemy sobie hop spokojnie, opuszczamy łopatki, jeśli mamy z tym problem i ciągniemy, mocno za siebie ciągniemy Hop. I powoli wracamy. To też jest ważne, że nie puszczamy sobie, tylko wolno ekscentryk. Przytrzymaj w tym spięciu, tak żeby czuć wszystkie struktury. Poczynając od tyłu barków, poprzez czworoboczny, wstępujący, wstępujący, nawet najszerszy powinniśmy tu poczuć. Wszystko po to, żeby tej naszej postawie, sylwetce dać odpowiedniego szlifu. Bo nieważne jak będziecie doprani, jak będziecie garbaci, to i tak cały efekt będzie na nic. Napiszcie, czy macie z tym problem, czy wykonujecie facepulle, a jeśli nie, to czy zamierzacie. A jeśli na przykład dopiero będziecie zaczynać, napiszcie za jakiś czas, jak wam idzie. Dzięki za łapki w górę, dzięki za subskrypcję. Siła żubra, moi drodzy.